Let me start by warmly welcoming you to Downing Street. It is my pleasure and my privilege to host you here, and I'm so pleased that you've been able to come so early in your presidency. And the history between our countries is a history of close relations, and particularly at the moment on defence and security, we do so much together, as we have done historically. I think the people-to-people is just as important. We have a lot of the diaspora here, Polish diaspora, which we're very proud. I have family links to Poland, as I've just explained.
Yeah.
And there are so many issues in terms of Europe and world events that we need to discuss together. But we do that as like-minded countries, countries that work together, respect each other and want to build on that. And so it's a real privilege to welcome you here. You're very welcome. I think this is your first time to Downing Street, so it is my pleasure to be the Prime Minister that hosts you here for the first of your, I'm sure, very many meetings.
Thank you very much, Mr. Prime Minister, ladies and gentlemen. It's true, this is my first time on Downing Street, but not the first time in London and in the United Kingdom. I'm delighted that my first visit in the new year brings me to London, to the United Kingdom. Thank you very much, Prime Minister, for this kind invitation.
Not at all.
Of course, Poland and Great Britain are close allies for decades, but it's not time for history. Now we are especially strong, and this relation, strategic partnership, is nowadays most important in the field of security.
Yeah.
As Mr. Prime Minister emphasized, it's very important in the field of security. I wanted to express my appreciation for Prime Minister, for Great Britain, that Great Britain armed forces are on the Polish soil in Bemowo Pilskie, almost 150 British soldiers.
Yeah.
Thank you very much. Of course, Polish and Great Britain companies also cooperate. It's very important for Poland.
Yeah. Yeah.
In Poland, we are going to have cutting-edge frigates thanks to this cooperation, aircraft defense systems. So our agenda is going to be very broad, but it will focus on the security, as I know, and economy. What is very important, Mr. Prime Minister, ladies and gentlemen, is the fact that our trading relations are very strong, and Great Britain is the most important Polish non-EU partner.
especially in the field of export, the market for export for Polish agriculture and food. This is very important. Yesterday I had opportunity to visit Polish diaspora.
Yeah.
So this is also very important issue. We have well integrated and very good diaspora here in United Kingdom. So I would like to say thank you to all people from Great Britain for welcoming Poles. We share the values, and I'm sure that our today's meeting will deepen our relations. Thank you very much, Prime Minister.
No, thank you. And you're very welcome.
Witam Państwa. Jesteśmy po spotkaniu z panem premierem Starmerem. Było to spotkanie, które wśród oczywiście szerokiej agendy spraw skupiało się przede wszystkim na kwestiach bezpieczeństwa, ale także na kwestiach ekonomicznych. W czasie naszej dyskusji rozmawialiśmy o współpracy militarnej, wojskowej pomiędzy Polską a Zjednoczonym Królestwem. Jak wiemy, w Polsce przebywa ponad 100 żołnierzy brytyjskich. Wielka Brytania także wykazała solidarność po ataku dronów na granice polskie we wrześniu zeszłego roku. To było przedmiotem naszej dyskusji. Dyskutowaliśmy też o współpracy polskiego przemysłu zbrojeniowego z przemysłem zbrojeniowym Zjednoczonego Królestwa. Oba te przemysły i firmy budują dzisiaj potencjał obronny także Rzeczpospolitej, szczególnie w ramach programu projektu Miecznik w budowaniu fregat, ale także systemów obrony powietrznej. W czasie naszej dyskusji poruszyliśmy także oczywiście temat G20. Na naszym spotkaniu było dwóch szerpów. Szerpa ze strony polskiej, pan minister Marcin Przydacz, i szerpa odpowiedzialny za udział Zjednoczonego Królestwa w grupie G20 ze strony brytyjskiej. Jak wiemy, Polska została do grupy G20 jako 20. gospodarka świata zaproszona za sprawą prezydenta Donalda Trumpa w czasie naszego osobistego spotkania. W przyszłym roku to Wielka Brytania będzie gospodarzem grupy G20, więc także zwróciłem się do pana premiera, aby rozpoznał ten wielki sukces gospodarczy Polaków po roku 89 i nie zapomniał o Polsce w przyszłym roku, gdy G20 będzie organizowane przez Wielką Brytanię. Dyskutowaliśmy, drodzy Państwo, także o kwestiach bardziej szczegółowych, tych, które ważne są dla relacji polsko-brytyjskich i dla samych Polaków, a więc o porozumieniu odnoszącym się do rygorów sanitarnych i fitosanitarnych, które dawałyby polskim małym i średnim przedsiębiorcom możliwość swobodnego operowania w Zjednoczonym Królestwie. Poruszaliśmy też te tematy, które są ważne dla polskiej mniejszości w Wielkiej Brytanii. Bardzo się cieszę, że Wielka Brytania jest na drodze do wprowadzenia języka polskiego jako języka obcego w edukacji w Wielkiej Brytanii. To też z panem premierem Poruszyliśmy, zasygnalizowałem, że tutaj prezydent Polski, podobnie jak polski rząd, jest po stronie tych rozwiązań, które dadzą polskiej mniejszości w Wielkiej Brytanii możliwość wybierania drugiego języka jako języka w edukacji w Wielkiej Brytanii. Było to bardzo dobre spotkanie odbywające się w dobrej, przyjaznej atmosferze państw, które są w istocie sojusznikami i przyjacielami.
Prezydencie, chciałem zapytać w kontekście bezpieczeństwa o kwestię Grenlandii. Europejskie kraje mówią o możliwości pojawienia się stałej obecności wojsk NATO na Grenlandii. Czy o tym również toczyły się rozmowy i jaka mogłaby być rola Polski właśnie w tym Arctic Sentry na Grenlandii?
O tym z panem premierem dzisiaj nie rozmawialiśmy, natomiast wszyscy, panie redaktorze, drodzy państwo, zdajemy sobie sprawę ze strategicznego znaczenia Grenlandii. Liczę, że ta sprawa rozwiąże się na drodze dyplomatycznej pomiędzy prezydentem Stanów Zjednoczonych a panią premier Danii. Oczywiście jeśli spojrzymy na sprawę Grenlandii w sposób strategiczny, geopolityczny i uzmysłowimy sobie wielkie zagrożenie płynące ze strony Federacji Rosyjskiej z jednej strony, a z drugiej strony rywalizacji ekonomicznej, gospodarczej ze strony Chin, to zobaczymy, że Grenlandia jest bardzo ważnym, strategicznym miejscem i wymaga poszerzonej dyskusji oczywiście w rygorach partnerstwa. I myślę, mam wielką nadzieję, że tak to się skończy. Przypominam także, że odpowiedzialność za wartości wolnego świata, tego świata, do którego tak blisko jest Polsce, którego Polska jest w istocie częścią, odpowiedzialność za bezpieczeństwo w zasadniczej mierze bierze Sojusz Północnoatlantycki na czele ze Stanami Zjednoczonymi, więc te głosy o strategicznym znaczeniu Grenlandii są bardzo ważne i wierzę, że rozstrzygnie się to na drodze dojrzałej dyplomacji wolnych narodów.
Redaktor Kowalczyk. Dzień dobry, panie prezydencie. Kiedy możemy spodziewać się decyzji w sprawie budżetu Polski na 2026 rok? Czy realnie bierze pan pod uwagę skierowanie go do Trybunału Konstytucyjnego? I co ewentualnie budzi pana wątpliwości na tym etapie? Cięcie budżetu IPN, KRS, coś innego?
Oczywiście jest dużo wątpliwości wokół polskiego budżetu. Główną wątpliwością jest to, że stan finansów publicznych za sprawą niedoskonałej pracy ministra Domańskiego, że stan polskich finansów publicznych jest dzisiaj w nie takiej formie, nie w takim stanie, jak wypadałoby go przygotować państwu, które jest w grupie G20. Znaczy z jednej strony mówimy o wielkich sukcesach gospodarczych przez 35 lat, ponad 35 lat, a z drugiej strony widzimy budżet i stan finansów publicznych państwa polskiego, który budzi głębokie zastrzeżenia nie tylko prezydenta Polski, ale także obywateli. Właściwie stan polskiego budżetu jest źródłem wszystkich tych problemów, o które pyta pan redaktor, więc ja mam wiele zastrzeżeń do polskiego budżetu i do rozdysponowania polskich środków na przyszły rok. I dużo żalu do polskiego rządu i do ministra finansów, że tak zaniedbał kwestie budżetowe państwa polskiego i że nie mamy właściwie czym dzielić. Za to odpowiedzialność ponosi rząd, żeby była jasność. Natomiast moja decyzja co do podpisania budżetu albo skierowania go do Trybunału Konstytucyjnego zapadnie w odpowiednich terminach. Nie wiem, co zrobię, dopuszczam każdą możliwość na dzień dzisiejszy. Mam dużo uwag do polskiego budżetu i do pracy rządu w zakresie finansów publicznych. Zachowam się oczywiście w sposób rozsądny, w taki sposób, aby polska gospodarka i Rzeczpospolita mogła funkcjonować.
Bardzo proszę, ostatnie pytanie, redaktor Buchlewicz, Telewizja Polska.
Ja chciałbym uwagę pana prezydenta skierować na sprawy polsko-węgierskie, konkretnie w kontekście kolejnego azylu politycznego, tym razem dla Zbigniewa Ziobry. Jak pan te decyzje polskich polityków po pierwsze, ale także tego sojuszu z Viktorem Orbanem odbiera, no i całą sytuację w związku z zarzutami także pod adresem byłego ministra sprawiedliwości.
Węgry są częścią Unii Europejskiej, są polskim partnerem w ramach Grupy Wyszehradzkiej. Polska i Węgry od wielu lat, od wielu dekad, a nawet powiedziałbym od wielu wieków ze sobą współpracują i budują fundamenty tej współpracy. Węgry są oczywiście partnerem Rzeczpospolitej. Nie można o tym zapominać w kontekście codziennej politycznej, partyjnej czy publicznej dyskusji. Prezydent Polski, prezydent Węgier, premier Węgier są odpowiedzialni za relacje, które trwają od dekad albo od wieków i są niezbędne, więc to jest punkt wyjścia do odpowiedzi na pana redaktora pytanie. Natomiast jeśli chodzi o kwestię azylu, to myślę, że to jest bardziej pytanie do pana premiera Viktora Orbana. Taką decyzję podjęło państwo węgierskie, ma prawo ją podjąć i taka decyzja zapadła.
Pańska ocena?
Ja staram się nie oceniać decyzji tych liderów państw, które są podejmowane w sposób autonomiczny. Taka decyzja zapadła. No i myślę, że kraje europejskie, a szczególnie polski rząd, będą ją respektować. Na kanwie pytania pana redaktora chcę oczywiście przypomnieć, bo mówiliśmy o finansach publicznych, ale warto też powiedzieć o polskim ustroju. Mamy sytuację w Polsce, w której ustrój państwa jest w istocie demolowany przez wiele decyzji dzisiejszej większości parlamentarnej i dzisiejszego rządu. Konstytucja jest łamana, więc jeśli pan redaktor mnie pyta, czy wszyscy mogą liczyć na sprawiedliwy proces w Polsce, szczególnie za sprawą decyzji ministra Żurka o pozakonstytucyjnej zmianie systemu losowania sędziów, to tak nie jest. Są w Polsce osoby, które nie mogą liczyć na sprawiedliwy proces, a decyzja o pozostaniu w kraju albo o opuszczeniu kraju jest ich indywidualną decyzją. Jeśli pan redaktor chce mnie spytać, czy ja bym Rzeczpospolitą nawet w obliczu łamania polskiego systemu praworządności przez obecnie rządzących bym opuścił? Nie opuściłbym, bo jestem historykiem i wiem, że polski system był łamany także przez komunistów po roku 1945, ale są tacy, którzy nie mogąc liczyć na sprawiedliwy proces, Polskę opuszczają, a rządy innych państw podejmują decyzję o tym, czy przyznać im azyl, czy nie. Taki azyl został przyznany.